Szanowni Państwo, Społeczna Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Zarządzania w Łodzi istnieje już prawie 17 lat. W tym czasie zrealizowaliśmy nasze marzenia. Zorganizowaliśmy nowoczesną, europejską uczelnię akademicką. Zatrudnienie wybitnych uczonych, budowa kampusu, organizowane konferencje i prowadzone badania naukowe przyczyniły się do tego, że już w 2000 roku jako pierwsza uczelnia niepaństwowa w Łodzi otrzymaliśmy zezwolenie na uruchomienie studiów magisterskich w zarządzaniu i marketingu. W 2002 roku uruchomiliśmy studia magisterskie na kierunku stosunki międzynarodowe, w 2005 roku na kierunku filologia angielska, a w 2009 roku informatyka. Największym naszym dokonaniem było uzyskanie w 2006 roku uprawnień do doktoryzowania na kierunku zarządzanie, dzięki któremu znaleźliśmy się w zaszczytnym gronie kilku najlepszych niepublicznych uczelni akademickich w kraju. W ostatnich latach nastąpił dynamiczny rozwój uczelni. Powstały nowe kierunki studiów, takie jak finanse i rachunkowość, informatyka, filologia angielska, logistyka, socjologia, dziennikarstwo i komunikacja społeczna, pedagogika, fizjoterapia, geodezja i kartografia, a ostatnio studia magisterskie z psychologii. Wydziały zamiejscowe, rozwinęła się współpraca zagraniczna, a także działalność naukowo-badawcza i społeczna. Nawiązaliśmy współpracę naukową oraz wymianę kadr i studentów z wieloma ośrodkami akademickimi za granicą. W Niemczech, Portugalii, Wielkiej Brytanii, Włoszech, na Ukrainie, w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, a nawet w Brazylii i w Peru. Do najważniejszych partnerów, z którymi prowadzona jest współpraca dydaktyczna i naukowa, wymiana kadry i studentów, należą Uniwersytet Clarka ze Stanów Zjednoczonych, Uniwersytety Alcalá z Hiszpanii, Lusafona z Portugalii, Uniwersytet Reims we Francji i inne. Wizytacja Komisji Akredytacyjnej ze Stanów Zjednoczonych pozwoliła nam jako jedynej uczelni w Polsce uzyskać prawo wydawania tytułu naukowego master renomowanej uczelni amerykańskiej Clark University. Bardzo ważnym aspektem rozwoju uczelni jest wdrożenie projektu Akademia Otwarta, który wykorzystuje najnowsze techniki kształcenia na odległość. Dużym zainteresowaniem cieszą się organizowane przez nas studia podyplomowe z rachunkowości, doradztwa zawodowego, polityki personalnej i inne.
Znaczącym obszarem działalności uczelni są konferencje i badania naukowe. Zorganizowaliśmy kilkadziesiąt konferencji międzynarodowych, uzyskaliśmy z KBN 3 granty na badania dotyczące konkurencyjności gospodarki polskiej oraz 5 na badania własne i stypendium Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej. W badaniach tych uczestniczyli prawie wszyscy pracownicy naukowi naszej uczelni. Ważnym osiągnięciem uczelni jest wybudowanie bez skorzystania ze środków budżetowych dużego, o powierzchni ponad 14 tysięcy metrów kwadratowych kampusu uczelni, w skład którego wchodzą nowocześnie wyposażone pracownie, aule, biblioteka, hotel akademicki. Obecnie Społeczna Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Zarządzania zatrudnia ponad 1000 osób, w tym blisko 100 wybitnych profesorów i kształci około 16 tysięcy studentów, w tym ponad 9 tysięcy w Łodzi. Daliśmy się także poznać jako partner naukowy wielu uczelniom europejskim i amerykańskim. Organizujemy wspólne polsko-amerykańskie studia we współpracy z Uniwersytetem Clarka. Dzięki temu ponad 300 studentów uczy się według amerykańskiego programu edukacyjnego, a po skończeniu nauki będą mogli szczycić się nie tylko polskim tytułem magistra, ale również dyplomem master renomowanej uczelni amerykańskiej. Ostatni semestr nauki może być zaliczony w USA. W każdym roku kilkudziesięciu absolwentów uzyskuje dyplomy typu master. W długofalowej strategii rozwoju szkoły, a także w jej krajowej i międzynarodowej ekspansji szczególnie ważnym elementem stał się utworzony 6 lat temu Instytut Badania nad Przedsiębiorczością i Rozwojem Ekonomicznym EDRI z siedzibą w Łodzi przy ulicy Gdańskiej 121. Na czele Instytutu stoją uznani naukowcy, profesor Anna Rogut i profesor Bogdan Piasecki. Instytut prowadzi badania naukowe w dziedzinie przedsiębiorczości i zarządzania innowacjami ze szczególnym uwzględnieniem małych i średnich przedsiębiorstw. W tym obszarze Instytut zyskał już międzynarodowe uznanie, o czym świadczy zaproszenie go jako stałego partnera do Europejskiej Sieci Instytutów Badań Społecznych i Ekonomicznych ENSE. W ciągu ostatnich 6 lat Instytut koordynował lub był partnerem w wielu międzynarodowych projektach realizowanych z programów europejskich. Nawiązał też owocną współpracę oraz rozwinął sieć kooperacji z uczelniami i jednostkami badawczo-rozwojowymi w kraju i Europie. Prowadzone prace zaowocowały opublikowaniem kilkudziesięciu książek i opracowań naukowych. Realizowane obecnie międzynarodowe programy badawcze koncentrują się na zagadnieniach związanych z innowacyjnym rozwojem gospodarki i regionów oraz konkurencyjnością przedsiębiorstw.
Uzyskaliśmy projekt dotyczący inicjatywy europejskiej Equal realizowany w ramach Partnerstwa na Rzecz Rozwoju, którego celem była aktywizacja zawodowa wychowanków domów dziecka z województwa łódzkiego oraz zwiększenie szans na integrację tej grupy z resztą społeczeństwa. Uczestnictwo uczelni w programie Jean Monnet ma na celu dalszy rozwój badań i nowych metod kształcenia w dziedzinie integracji europejskiej. Jednym z ważniejszych sukcesów naszej uczelni w ostatnich latach były wysoko ocenione przez ministerstwo wnioski o dofinansowanie na trzech kierunkach kształcenia: informatyka, geodezja i kartografia oraz kosmetologia. Wniosek o dofinansowanie na kierunku informatyka został oceniony najwyżej w kraju, koncepcja kształcenia z geodezji i kartografii uzyskała trzecie, a z kosmetologii czwarte miejsce w Polsce. W praktyce oznacza to, że prawie 800 studentów naszej uczelni kształci się na studiach bezpłatnie. W bieżącym roku, jako jedna z trzech uczelni niepublicznych w Polsce, które najlepiej przygotowały wnioski, wygraliśmy projekt w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego, w wyniku którego 150 studentów kierunku informatyka uzyska dodatkowe stypendia w wysokości około 700 zł miesięcznie przez okres studiów oraz płatne staże w firmach, kursy uzupełniające wiedzę, konferencje i wyjazdy studyjne do przedsiębiorstw. W ciągu ostatnich lat 6 adiunktów zatrudnionych w naszej uczelni na pierwszym etacie uzyskało habilitację, a 16 doktoraty. Władze uczelni uhonorowano wysokimi odznaczeniami państwowymi i resortowymi. Uzyskaliśmy pozytywne oceny działalności naszej uczelni na badanych kierunkach, w tym na studiach magisterskich wydane przez Państwową Komisję Akredytacyjną. Zostaliśmy uhonorowani medalem europejskim oraz statuetką lidera biznesu w Polsce w 2008 roku przez Business Center Club oraz w 2011 roku za wysokie miejsca w rankingach statuetkę Uczelnia Liderów. Społeczna Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Zarządzania od lat zajmuje czołowe miejsca w rankingach. W rankingu polityki zajęliśmy drugie miejsce w kraju spośród wszystkich uczelni niepaństwowych na kierunkach ekonomia, zarządzanie i informatyka. W rankingu perspektywy 11. miejsce wśród wszystkich uczelni ekonomicznych, państwowych i niepublicznych, w rankingu wprost czwarte miejsce, a w rankingu Home Market trzecie miejsce wśród uczelni niepublicznych w Polsce. Czas nie pozwala mi powiedzieć na temat wszystkich aspektów rozwoju uczelni, które są dla nas powodem do dumy. Musimy patrzeć w przyszłość. Zgodnie z misją uczelni w następnych latach zorganizujemy nowe kierunki kształcenia, unowocześnimy programy, poprawimy jeszcze jakość kształcenia i prowadzenia badań naukowych, uzyskamy prawa do habilitacji na kierunku zarządzania i do doktoryzowania na Na kolejnych kierunkach, w tym w bieżącym roku z filologii angielskiej, co przyczyni się do osiągnięcia przez naszą uczelnię statusu znaczącego, ogólnopolskiego i międzynarodowego uniwersytetu. Pragniemy, aby dyplom naszej uczelni stanowił nieprzemijającą wartość, był powodem do dumy i satysfakcji. Przedmiotem naszej troski jest również i to, aby relacje między kadrą dydaktyczną, pracownikami administracyjnymi uczelni oraz studentami oparte były na otwartości, wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Jednakże bogaty dorobek naszej uczelni nie byłby możliwy bez pomocy władz. Chciałbym serdecznie podziękować za współpracę posłom i senatorom ziemi łódzkiej, panom ministrom, którzy tutaj są, pani prezydent, panu marszałkowi, pani wojewodzie, którzy są zaangażowani w kształcenie kadr dla województwa, prezydentom miast, starostom, burmistrzom, pozostałym przedstawicielom samorządów, instytucji współpracujących z naszą uczelnią. Podziękowania kieruję do wielu przedsiębiorstw i instytucji zaprzyjaźnionych z uczelnią, takich jak firma Petecki, Philips, Indesit, Instytut Centrum Zdrowia Matki Polki, Polski Len, Nordea, Bank Śląski, PKO BP i wielu innych. Bez tej współpracy nie byłyby możliwe sukcesy zawodowe naszych absolwentów. Drodzy studenci, Społeczna Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Zarządzania w Łodzi przedstawia Wam wyjątkowo bogatą ofertę edukacyjną. Zatrudniamy wybitnych uczonych, uzyskaliśmy prawo do doktoryzowania, współpracujemy z kilkudziesięcioma ośrodkami akademickimi w kraju, Europie i Ameryce. Wszyscy studenci uzyskujący dobre wyniki w nauce korzystają ze stypendium. Absolwenci mają duże ułatwienia w zatrudnianiu dzięki naszym kontaktom z firmami i instytucjami. Podpisaliśmy w tych sprawach umowy z ponad 200 przedsiębiorstwami. Mili studenci, w czasie studiów nie możecie zapominać o przyjemnościach. W naszej uczelni można realizować swoje pasje dziennikarskie, fotograficzne, uczestniczyć w imprezach organizowanych przez samorząd studencki, zawierać interesujące znajomości, przyjaźnie. Pojawią się też uczucia. Możliwości wszechstronnego rozwoju, które zapewnia nasza uczelnia, nie umożliwiają jeszcze sukcesu. Potrzebna jest pracowitość, aktywność, twórcze działanie, przedsiębiorczość i wiara w sukces nauczycieli akademickich i studentów. Dziękuję.